Buzi, buzi, daj mi buzi, bo ja buzi chcę. Mama przecież nas nie widzi, nie daj prosić się. Buzi, buzi, daj mi buzi, nie daj prosić się. Mama przecież nas nie widzi, nikt nie dowie się. Mama Kasi zabraniała ze mną spotkać się. Dobrze mama już wiedziała.
Siemaneczko. Dzisiaj będzie filmik taki trochę z innej, no, bajki. Poznajecie tą maszynę? Dzisiaj przyjechałem na wycieczkę do kolegi. Do jednego, do drugiego, jutro ma być trzeci kolega przyjechać. Albo coś tutaj to wykiplować podobno. No dobra. Jedziemy znów na wódkę teraz.
No już chyba wiecie, u kogo dzisiaj jestem, kogo odwiedziłem, nie? No taka dzisiaj niespodzianka. Wiecie, człowiek na robotę za tego załapał. Chociaż na kolację zarobi. Mam takie 4 kursy do zrobienia. A to już trzeci. Nic tam nie jedzie? Nic, dobra, jedziemy. Wypad w teren. No. Wojskowa fura.
Tak, gonią nas! Spierdalamy!
Ruskie? <laughs> Nie pan.
Kurwa, jak to wygodnie z tyłu.
Mi się ma przyjażdżka Fendtem 936.
36, Vario. Ja panie Stasiu, dopompuję ci dupę do góry, żebyś pan wyżej siedział.
A tym się zajebiście jedzie, ja pierdolę.
No i butuj, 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 butuj.
My to panie Jacku zawrócić.
No jedź tam na krzyżówkę, se zawróć. Weź Rafałka od razu po drodze, jak będziesz jechał, jedźcie tam do końca. Przejedźcie się. Ja tu pod halą wysiądę. Ja już się tym najeździłem, mnie tu trzepie wystarczająco, także.
No panowie i panie, takim sprzętem to już kurde można by w polu robić. Jeden Rafałek jest, zaraz go weźmiemy na przyjażdżkę. No, fajny sprzęt. Zmieniam zaraz za 80 chyba taką maszynę.
Jedzie Rafałek, zaraz się przyjedzie ze sprzętem, ale jazda, ja pierdolę, naprawdę. Teraz widok z bocznego siedzenia.
Traktor.
Gazu, gazu, jedzie.
Wejdzie do stodoły? Kurwa ty, oni nas chyba gonią.
Nie było. Człowiek się pobawił trochę, ale pora wracać już, nie? No. Tu mi pokazuje 663 km jeszcze. Na 21:16 <clears throat> przewidywana godzina powrotna. Jak wszystko będzie dobrze, może tak. No jak się ładnie wiatraczki kręcą. Wziąłeś pan tutaj. Bierzem tę bawaryjczkę. Dobra, panie Jacku, kieruj pan. No już praktycznie dojeżdżam. 100 km mi zostało. Godzina 20. Ledwo co dojechałem na stację paliw, kurde, gaz mi się skończył. Mogłem jeszcze benzyny kupić, kurka wodna, ale już nie miałem czasu. Jadę, bo tam impreza czeka w domu, Krzycha. Konie batem i jedziem, nie? Także na razie. Pozdrowionka dla wszystkich, trzymajcie się, udanego weekendu, jutro niedzieli przyjemniej i w ogóle. Hejka. To tam na podwórku zaraz zobaczymy. O, goście już są, ja jeszcze kurka wodna w trasie.
Fotoradar. 900 metrów. Ograniczenie prędkości 50 km na godzinę.
Panie, zwolnij pan troszkę. Dobra.